Milena Rostkowska Galant, witam Państwa serdecznie. Nad Polską wędrują chmury frontowe i jedne zdążą opuścić zachodnią część kraju, a na zachodzie pojawi się już kolejna porcja chmur z opadami deszczu. Do Polski dociera ciepłe powietrze, ale na horyzoncie pojawiają się prognozy zimowe. O tym za moment. Najpierw najbliższa noc, a ta przede wszystkim pochmurna, w wielu miejscach deszczowa. Padać nie powinno w rejonie Wrocławia, Kielc, Krakowa, Zakopanego i Rzeszowa. W rejonie Zakopanego także mgły. Tam najchłodniej dwa stopnie, poza tym wyjątkowo ciepło, nawet do dziesięciu stopni. Tak jutro nad naszym krajem będą wędrowały chmury. Jeśli przejaśnienia, to nieliczne, nieśmiałe. Przewaga pochmurnej pogody. Zacznijmy od północno-zachodniej Polski, Pomorze, Kujawy i Wielkopolska. Tutaj pochmurno, przejaśnienia na wybrzeżu i na wschodzie regionu. Temperatura do jedenastu stopni. To będą opady z przerwami, a wiatr słaby i umiarkowany. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu i na Podlasiu także słaby i umiarkowany wiatr. Tu spodziewamy się opadów deszczu bądź mrzawki z przerwami. Jeśli przejaśnienia, to nieśmiałe, poza Łodzią, gdzie przez większą część dnia utrzyma się zachmurzenie całkowite. Na południowym wschodzie temperatura do jedenastu stopni. Rejon Krakowa i Zakopanego bez opadów, a wiatr południowo-zachodni słaby i umiarkowany. Na Dolnym i Górnym Śląsku oraz na ziemi lubuskiej najcieplej, tu dwanaście trzynaście stopni. W Zielonej Górze do południa spodziewamy się opadów deszczu, a po południu padać będzie w Katowicach. Sprawdźmy, co w kolejnych dniach dzieje się w pogodzie. Jeśli chodzi o środę, tu jeszcze bez większych zmian. Wciąż ciepło, nawet jedenaście stopni, na północy opady deszczu. Czwartek z deszczem w północnej i centralnej Polsce, a temperatura na poziomie ośmiu do dziewięciu stopni. W piątek na zachodzie i na południu piękna, słoneczna pogoda, na północnym wschodzie deszczowe chmury do dziewięciu stopni, ale w sobotę na północnym wschodzie w ciągu dnia temperatura poniżej zera, tu minus jeden i opady śniegu. Nad resztą kraju około pięciu do sześciu stopni. Odsłaniam już niedzielę, a ta ze